Witam was w, witam was w kolejnym odcinku, w którym sobie pokażę wam, auto, jak zrobić automatyczne drzwi w Minecraft. Dzisiaj nie będzie zbyt długi odcinek, ale no dobra. Pamiętajcie o łapce w górze oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, bo na sto subskrypcji farbuję włosy na różowo. No to przechodzimy do grania. Stworzymy sobie nowy świat, żeby kreatywny. Dobrze. Dobra. O, idealne miejsce chyba na zrobienie tego. Musicie sobie zrobić płaski teren. Będzie wam potrzebne. Uwaga. Cobblestone. Redstone. Czerwona pochodnia. Lepki tłok. I jakiekolwiek szkło, ale żeby było takie kwadratowe. Musi być takie. I wybieracie, jaki kolor sobie chcecie. Ja sobie wybiorę niebieski. I potrzebujemy jeszcze pół płytki. Gdzie są półpłytki? O, tutaj. Też najlepiej, żeby to była kamienna. Patrzcie. Tak robicie. I musicie cztery kratki przerwy, żeby były. Raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj dajecie znowu to samo. Dajecie tutaj kamień. Tutaj. A tutaj dajecie szkło. Teraz schodzicie na dół. Musicie zrobić taką dziurę. Teraz zrobicie cyk. O nie, muszę coś zrobić. Tutaj tak stawiacie. Tutaj dajecie też tak. A tutaj też kopiecie tak. I tutaj musicie dawać redstone. Tutaj to samo. I tutaj wszędzie dajecie redstone.
Tak, żeby wszystko było tutaj z redstone'a. Dobra, teraz wychodzicie do góry i zakopujecie. Nie zakopujecie tutaj, bo wtedy się zepsuje mechanizm. Dobra. Cyk. Kładziecie tutaj pół płytki. I tutaj. I tutaj dajcie redstone'ową pochodnię. I testujemy. Działa. A później możecie to tak zabudować, żeby nic nie było widać. Na przykład ja sobie na razie zrobię tak. Od góry też sobie to zrobię. O nie, tutaj się zepsuło. O, cyk, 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 cyk. Jak nie będzie wam wychodziło, to nagram jeszcze wam raz ten odcinek i piszcie w komentarzach, żeby ten, to wam pomogę. Macie automatyczne drzwi, na przykład do domku, czy coś takiego. To będzie na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. No i cześć!